Parabole tańczą, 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 tańczą parabole.
Siemano, karoltrte2, dzisiaj będę przechodził kolejny odcinek Sąsiedzi z Piekła Rodem. Będę przechodził kolejny odcinek z Facepalm. Więc zaczynamy przechodzenie tego odcinka. Walić to odcinka, przechodzimy, dobra, więc idziemy tu. A propos, sorry za to, że nie było długo odcinka, ale to było spowodowane tym, że kompa nie miałem, później neta nie miałem, jak był komp, to nie było neta i tak dalej. Dobra, więc idziemy. Jak widzicie, co teraz zrobię? Rozwaliłem mu kibel chyba. Nie, mniejsza. Nie zauważy, co nie? Wcale. Ja bym nie zauważył, nie. No. Coś spóźniony zapłon ma gościu. Dobra, weźmy mu jaju. Ha! Ha! Ha. Dobra, idziemy tu. No musiałem chyba od razu tutaj jajko zrobić, jak on tutaj weźmie piwo. Piwo czy kole? Dobra, kola. Kola zielona jest, dobra. Bo Sprite'a pije. Idzie, idzie, idzie. Jaki on szybki jest. Mentosy mu tam dodałem, co nie? Ciekawe, gdzie on to chowa. Schował do brzuchu i z brzucha wyjmuje. I siadł. Ole fajn. Jakimś magicznym sposobem pojawił mu się za fotelem. Wow. Biegnij! Chłopie, biegnij! Spierdział się. <laughs> Ulżyło mu chyba. Dobra, trzeba mu naszykować fotel. Nie chce mu się już srać? No dziwne. No szybciej piłuj. Piłuj szybciej. Szybko na dół, na dół. Wow. Jakie cud, że to mikro zostawiłem. Mikro. Wiecie, o co chodzi, mikrofalówka miesza. Dobra, idzie, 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 jep. No i teraz razem wrzeszczy teraz na telewizor, no. Chyba mu się serial nie spodobał. Ojeju, ale zmęczony, jej. Dobra, i teraz będzie siadał. Jep. <laughs> Co się stało? O co chodzi? O, 100%. Dobra, więc to by było na tyle z tego odcinka. Siemano, pa, cześć.